Dzień dobry, witamy Państwa bardzo serdecznie w najnowszym odcinku Przystanku Biblioteka.
Witamy serdecznie, z tej strony Jagoda i Daria. I dziś porozmawiamy sobie o najnowszej książce pani Rowling, Gwiazdkowy Prosiaczek.
Tak jest. I właściwie pani Rowling nikomu przedstawiać nie trzeba. Chodzi oczywiście o autorkę słynnego cyklu o Harrym Potterze, autorkę słynnego cyklu już w tej chwili słynnego o Cormoranie Strike'u, autorkę Trafnego Wyboru i Ikaboga, bo te powieści wyszły na razie w języku polskim. No oczywiście są, są tam różne drobne jeszcze spin-offy do cyklu o Harrym, podręczniki Hogwartu, historia magii, ale, ale głównie rzeczywiście z cyklu o Harrym jest nasza dzisiejsza autorka znana.
Tak.
A to jest jej pierwsza książka dla dzieci po Harrym, bo właściwie Ikaboga nie można liczyć, bo no, powstawał w trakcie pisania Harry'ego Pottera, więc mimo że później wydany, jest jakby z tamtego okresu.
Mhm.
A to jest pierwsza książka, którą nasza autorka wydaje już, już po publikacji całego Harry'ego Pottera, a ja w ogóle, Dario, mam gościa specjalnego.
No właśnie ja widzę, już tutaj zerknęłam wcześniej, jak się żeśmy przygotowywały i, i powiedz tutaj.
Tak. To jest mój, to jest mój gwiazdkowy prosiaczek.
Mhm.
Poznaj Kalasantego.
Witam, witam Ciebie, witam.
Kalasanty ma dwadzieścia trzy lata. Towarzyszy mi od piątej klasy. Dostałam go na gwiazdkę od y, mojej siostry, a imię nadała mu moja mama po swoim misiu.
Mhm.
Stąd takie y, dziwne, śmieszne. No i y, Kalasanty jest już ze mną kawał życia, co niestety po nim widać. Po mnie, mam nadzieję, nieco mniej. Ale, no, ale jesteśmy razem. Ty masz swojego gwiazdkowego prosiaczka?
Mhm. W, czy mam, można powiedzieć, że miałam swojego gwiazdkowego prosiaczka. Jak byłam dzieckiem, miałam taką, to nie była maskotka, to był taki e, nieduży, gumowy piesek.
Mhm.
E, I piesek miał na imię Perełka i e, wszędzie z nim, wszędzie z nim chodziłam i nawet szczerze na większości zdjęć jestem z tą perełką, e, taką białą, niedużą, może gdzieś tak, nie wiem, z dziesięć centymetrów.
I co się stało perełko, z perełką? Wylądowała na Wyspie Ukochanych?
Tak, perełce urwała się, słuchajcie, głowa i w życiu nie zapomnę, jak płakałam i poszłam do, do mojej mamusi i powiedziałam, żeby mi naprawiła perełkę, a jednak no już perełki się gumowej nie dało niestety naprawić.
Nie dało się posklejać?
Nie dało się jej posklejać i pamiętam tą rozpacz i, i została mi teraz tylko zdjęcia, które mam z perełką, ale no rzeczywiście na prawie wszystkich jestem, jestem z nią, także.
A jeszcze moje drugie pytanie. Masz właśnie jakiś taki przedmiot, yy, który straciłaś i o którym pamiętasz do dzisiaj i żałujesz, że gdzieś ci się tam kiedyś zagubił?
No, no moja perełka, że się urwała głowa, no, no to jest naprawdę dramat.
A oprócz perełki?
E, oprócz perełki, wiecie co, hmm. W tej chwili to nic mi takiego nie przychodzi do głowy, oprócz właśnie perełki, że no tak, tak marnie skończyła niestety. Ale nie, oprócz perełki nie mam nic, nic takiego innego.
Bo ja mam taki przedmiot, yy, zaginiony już naście lat temu. Też dostałam na gwiazdkę.
Mhm.
Długo ze mną nie pobył, bo y, to był pierścionek, który mi podarowała korespondencyjna koleżanka i teraz już ani pierścionka, ani koleżanki.
Ani... Mhm.
E, zakochana byłam w tym pierścionku, bo był przecudowny. E, miał imitować e, pierścionek Galadrieli z Władcy Pierścieni.
Mhm.
E, i był taką srebrną, srebrnym kwiatkiem z cyrkonią po środku. No ale ponieważ pierścionek był za duży, to wybrał życie własnym życiem. <laughs> Gdzieś tam kiedyś w którymś autobusie albo na ulicy w Poznaniu. No i niestety no, nie mam go już, bo, bo zgubiłam.
Mhm.
Ale wspominam ten pierścionek do dzisiaj, mimo że no już minęło te chyba dwanaście lat.
Do dziś. No to mój jest, moja jest perełka taka właśnie utracona niestety jeszcze w czasach dzieciństwa i też to pamiętam do dziś naprawdę. W ogóle pewnie gdyby ten filmik oglądali moi bracia, to pewnie potwierdziliby moje słowa i tą perełkę, bo wszędzie z nią byłam, ty naprawdę. Nawet jakbym wrzuciła jakieś swoje stare zdjęcia, to wszędzie jestem, o, z takim pieskiem. Także.
No ale parę słów o Gwiazdkowym Prosiaczku, bo Gwiazdkowy Prosiaczek jest historią chłopca imieniem Jack, który ma sześć lat i który ma właśnie taką swoją ukochaną przytulankę zwaną D P, Daj Proś, ponieważ będąc małym dzieckiem Jack nie potrafił wymówić słowa prosiak, no to wyszło mu daj proś i, i tak D P został zdrobniane, zdrobniale nazwany.
Został D P.
No i ten prosiaczek naszemu głównemu bohaterowi towarzyszy wszędzie, bardzo dużo przeszedł, widać po nim, że bardzo dużo przeszedł, bo między innymi ma oczka z guzików.
Bardzo często się gubił i odnajdywał.
Tak, ale się znajdował.
Tak.
Aż do momentu, kiedy no niestety rodzice Jacka się rozstają, mama idzie w swoim kierunku, ojciec w swoim. No i Jack zyskuje nową rodzinę w postaci ojczyma i w postaci przyszywanej siostry Holly, której nie bardzo się to podoba i której wydaje się, że Jack chce jej ukraść tatę. I chcąc zrobić na złość naszemu głównemu bohaterowi, pewnego dnia, właściwie nie pewnego dnia, bo to istotne w Wigilię, wyrzuca tego biednego prosiaczka przez okno na autostradzie.
I wtedy, można powiedzieć, zaczyna się główna historia rozwijać, kiedy nasz Jack wpada w szał.
Główna historia. Tak, i e, idzie spać w Wigilię. E, zanim jednak idzie spać, e, no Holly podarowuje mu nowego prosiaczka, po którego pojechała z, z dziadkami Jacka. No ale Jack nie jest w stanie zaakceptować nowej maskotki, idzie spać cały zły i wtedy klasycznie jak w Toy Story zabawki i rzeczy ożywają.
Ożywają. <laughs>
I nowy prosiaczek, nazwany Gwiazdkowym Prosiaczkiem, mówi, że ten
Chciałeś mi urwać głowę!
<laughs> też, że ten poprzedni prosiaczek jest do odratowania, bo zgubił się w krainie zgub i wystarczy tam do tej krainy się udać i prosiaczka odnaleźć i można go sprowadzić z powrotem, a ponieważ jest Wigilia, dzień czy noc rzeczy magicznych, to tego jednego dnia żywe dziecko może się do krainy zgub udać. I z gwiazdkowym prosiaczkiem, raciczka w rączkę, nasz Jack właśnie do tej krainy zgub, zgub się udaje.
Raciczka, tak, rączkę.
I co, Dario, powiesz?
Żeby, że, no nie będziemy zdradzać chyba za dużo, bo myślę, że i tak sporo żeśmy powiedziały.
Ale nie proszę Cię, żebyś zdradzała, tylko pytam, co sądzisz o książce.
Nie wiem, jak ująć to, co sądzę dziś. Zastanawiałam się, co tutaj powiedzieć na ten temat. Może powiem tak prosto, w naprawdę kilku zdaniach. To jest naprawdę świetna książka, nie tylko pełna magii i uroku, ale jest tak wzruszająca i piękna, że jest naprawdę i dla dużych, i dla małych, o prawdziwej przyjaźni i bardzo wzruszająca. Bardzo szybko ją przeczytałam i jestem nią naprawdę zachwycona i to jest w ostatnim czasie jedna z lepszych książek, ba w ogóle jakie przeczytałam. Także na pewno już mam taki plan, że ktoś dostanie tą książkę pod choinkę i jeśli miałabym polecać jako prezent, prezent gwiazdkowy dla dzieci na przykład, to polecam bardzo serdecznie, bo to będzie naprawdę strzał w ogóle w dziesiątkę.
Zapomniałam wspomnieć o jednej rzeczy, bo muszę nad tym pracować. Nie mówię wystarczająco dobrze w obcym języku, więc należy doceniać tłumaczy. Tłumaczem poprzedniego cyklu o Harrym Potterze był nieodżałowany pan Andrzej Polkowski. No niestety już nie żyje, więc dalej dorobku Rowling tłumaczyć nie mógł. Tutaj mamy dwóch tłumaczy, Małgorzatę Hesko-Kołodzińską i Piotra Butkiewicza, którym bardzo dziękujemy za piękny przekład. W, w Krainie Zgub Jack trafia do trzech miejsc, żeby za bardzo nie, nie zdradzać tutaj szczegółów, ale fantastycznie przetłumaczone są, przetłumaczone są nazwy tych miejsc, bo jedno z miast na przykład nazywa się Gdzie to wcięło.
Gdzie to wcięło? Mhm. Tak, i się pojawiają takie formy, gdzie to w ciele i to też mi się tak właśnie podobało.
Zresztą,
A ta ostatnia?
ale wiesz, sama ta nazwa, żeby to wymyślić, że miasto dla zagubionych rzeczy, gdzie to wcięło.
Mhm. Gdzie to? Gdzie to wcięło? No, rzeczywiście.
Mm.
A ta ostatnia? Zawsze mi to uciekają w ogóle nazwy, jak ta Wyspa Ukochanych.
Ta Wyspa Ukochanych? Czy... Yy, czekaj.
Mm, o tym tęsk-, o tej tęsknocie. Zapomniałam. No i widzicie, i to tak właśnie ze mną jest.
Czekaj, jest spis treści, zaraz znajdziemy.
Naprawdę, ja to mam... Tak, tu jest Wyspa Ukochanych.
Tak, Wyspa Ukochanych.
Piękne, no to też Miasto Wytęsknionych. O, mi się na przykład ta nazwa bardzo podoba. Miasto Wytęsknionych.
Mhm. W ogóle... Yy,
Trochę takie wyjęte było, e, takie połączenie, e, nie, inaczej powiem. Jakby Wenecja miała być magiczna, to by tak wyglądała jak Miasto Wytęsknionych.
tak.
Nie? To było naprawdę i, i, i rzeczywiście, tak jak mówisz, świetnie jest ta książka przetłumaczona, bo jak się tak podróżuje z tymi naszymi bohaterami, to e, ja naprawdę miałam nieraz wrażenie, że to jest tak świetnie opisane, jakby, jakby się tam było, także to idzie się naprawdę wciągnąć, e, wciągnąć totalnie.
No bo jest jeszcze jedna nazwa tego miasta, zaraz tutaj zerknę.
A to pierwsze,
To pierwsze właśnie, ono też się bardzo zabawnie nazywało
jak, bo ta pustynia jeszcze była, zawieruszone, tak.
Zawieruszone? Nie, Zawieruszone to jest to pierwsze, pierwsze, gdzie oni tam trafiają.
Gdzie oni tam trafili, ta selekcja taka, co tam była, nie?
Potem jest nietrwałe, o, że nie, nie, do nietrwałego, potem się z nietrwałego przenosimy do gdzie to wcięło.
Nietrwałe. Mhm. Gdzie to wcięło? I później jest pustkowie nieopłakane, nieopłakiwanych, o.
Tak.
Czyli tam już trafiają w ogóle takie, takie zabawki, których, w ogóle takie rzeczy, nie tylko zabawki, yy, których no po prostu już nikt o niego nikt nie pamięta, nikt ich już, już nie chce i po prostu tak tacy, można powiedzieć, skazańcy Totalni.
W ogóle ta książka jest bardzo przemyślana pod względem tego, co się z tymi rzeczami dzieje, jak, jak działa ten świat, dlaczego jedni się przenoszą tutaj, inni tutaj.
Mhm. Tak. Mhm.
I, i jak traktujemy rzeczy, czy, czy się do nich przywiązujemy, czy się do nich nie przywiązujemy. Nawet nie tylko rzeczy, bo przecież tutaj trafiają i pewne cechy ludzkie, tak, że szczęście na przykład Jack spotyka mhm.
Tak. Mhm. To, co tak, możemy utracić.
albo ambicje, albo władzę, to, co, co jesteśmy w stanie utracić. No
Ktoś utracił poezję na przykład też.
tak.
Czyli to też poezja w ogóle podobała mi się. <laughs>
To jedna z moich książek też, do, gdzie to wcięła chyba trafiła, bo no niechlubnie się przyznać, ale to już było dawno temu, więc machnijmy na to ręką.
Mhm. Możesz się przyznać.
Yy, Napisałam oczywiście, a potem nie wiem dlaczego, robiąc porządek na komputerze, wyrzuciłam własny plik.
Aha, czyli tak, to twoja też tam na pewno jest <laughs> biedna, taka postrzępiona.
Tak. I wie, że już nigdy nie wróci.
No, bo już nie ma, nie ma odzysku z kosza. <laughs>
Ale yy, i są tu naprawdę piękne myśli, bo tu chociażby ta historia niebieskiego króliczka.
Mm, bardzo. No, niebieski króliczek, tak.
To po prostu jest tak chwytająca za serce, że yy, człowiekowi aż się oczy pocą.
Mm. Tak, i w ogóle w, i świetnie pod tym względem dająca taką nadzieję, nie?
No.
Że no nie wszystko jest naprawdę tak już skreślone, nawet jak my sami myślimy, że już nikt nas nie kocha.
Tak, albo ta historia anielicy, która zastępuje rolkowego aniołka.
Tak. Mm.
Świetna książka, bardzo, bardzo mi się podobała.
Świetna. Ale tam jest naprawdę też bardzo zabawna. Na przykład jak ten pies, też mi się podobały te różne motywy.
Tak. Mhm. No pies jest w ogóle cudowny.
Tak.
Nie wiem, czy on chyba ma ilustrację, to zaraz pokażemy.
Tobi.
Tutaj prosiaczek na przykład z Jackiem na, z Jackiem na plaży, bo pierwszy prosiaczek uwielbiał plażę, zresztą na plaży się zgubił.
Ma chyba gdzieś ilustrację Tobi. Tak.
Daj proś.
I w ogóle ja chciałam jeszcze jedną pokazać rzecz.
Tak.
Popatrzcie, jaka jest ładna zakładka.
A ja nie dostałam takiej ładnej zakładki.
Zobacz, a ja z taką, z taką prosiaczkiem i uwierzcie mi, że jak y, gdzieś kończyłam czytać, to popatrzcie, to to tak świetnie wygląda.
I ja też chcę takiego prosiaczka. O, a ja nie dostałam zakładki.
No, ale to myślałam, że wszyscy mają takiego prosiaczka.
Z mojej widocznie wypadła.
No najwyraźniej, ale tak mnie to urzekło i w ogóle skończyłam czytać wczoraj i jeszcze ten prosiaczek tak, o, wyglądał. Nie, to jest naprawdę, ja wam powiem jedną rzecz.
Ale zaraz.
Ja bym bardzo, bardzo, bardzo chciała zobaczyć ekranizację tego. Ja mam nadzieję, że w przyszłym roku to się stanie.
Oj tak.
Że Disney, powiedzmy, jakby się za to wziął.
Oj, prędzej Warner Bros., bo yy, no to...
Prędzej, nie? Bo to od Harry'ego Pottera, nie? Ale no, Disney też ma rozmach, to też byłoby fajnie.
O, mam. No prze, przecudowna jest ta ilustracja z Tobim.
Przecudowna. Nie?
Mm. Tak, to jest, <laughs> to jest naprawdę.
Zresztą książkę ilustrował ten sam pan, który robił ilustrację do ym, tej nowej wersji właśnie ilustrowanej Harry'ego Pottera, tej dużej.
No to też są takie piękne. Wiecie co, poszukałam wam Miasto Wytęsknionych. O, możecie zobaczyć. Tak wyglądało i to naprawdę.
No zazdroszczę Ci tego prosiaczka.
Jakiś słodki, nie? Naprawdę świetny. Nie, to jest piękna książka i w ogóle ja byłam tak wzruszona totalnie yy, i tak poruszona, że jeżeli naprawdę szukacie prezentu gwiazdkowego, to jak w dym.
To koniecznie.
Można spokojnie, bo to idealny, idealny pomysł.
W ogóle to jest chyba jedna z lepszych książek, nieważne czy dla dorosłych, czy dla dzieci. Po prostu jedna z lepszych książek, jakie czytałam w tym roku.
Tak. Książek. Mhm, ja też zdecydowanie tak stwierdziłam. Jedna z najlepszych.
Świetna historia, bardzo przemyślana, bardzo mądra, bardzo poruszająca, bardzo wzruszająca, pięknie zilustrowana, z bardzo dobrym językiem.
Mhm. Ten świat też jest taki e, bardzo dobrze pomyślany, skonstruowany prawidłowo, że to wszystko rzeczywiście e, tam powiedzmy klei się, ma, jest ten sens w nim.
No, świetnie.
Także tutaj, ja bym miała szukać minusów, to ja, ja nie znajdę żadnych minusów. Jakby naprawdę nie potrafię, wy... no nie ma chyba ta książka takich, takich, nie wiem, jakichś czegoś, do czego można byłoby się przyczepić.
To prawda. Nic dodać, nic ująć.
Także to jest naprawdę chyba jedna, jedna z fajniejszych pozycji, które, które tutaj polecamy i tak. Z czystym sercem można każdemu, naprawdę nie tylko dzieciom, polecić.
Dzieciom, fanom, fanom Rowling, bo czy, czy, czy dorosły, czy dziecko, to
Czyli tak. Tutaj moje koleżanki bardzo serdecznie, Klaudia i Asia, pozdrawiamy.
tak, zachęcamy do zapoznania się.
Tak, i w ogóle nie słyszę takich rzeczy, że ja nie przeczytałam, nie kupiłam, nie wypożyczyłam, także jeszcze dostaniecie polecajkę taką ode mnie. Także do przeczytania dla Was, a Klaudia do przeczytania swojej córce wieczorkiem do snu.
Macie czas, a potem Daria będzie Was terroryzować.
Tak, <laughs> macie jakiś czas, a później terror z mojej strony.
Dobrze, to co? Jednym słowem polecamy z całego serca.
Tak, polecam z całego serca.
No to było parę słów, ale...
Możecie pisać też, czy macie e, takie swoje prosiaczki.
Tak, takie, takie swoje prosiaczki.
Czy mieliście, czy macie jeszcze może tak jak Jagoda. Szkoda, że ja nie mam swojej perełki, by się urwała głowa i, i jej nie zachowałam. Nie wiem, chyba jakiś pogrzeb wyprawiłam.
Ale jak zrobisz zdjęcie zdjęciu, to możemy jeszcze dorzucić i pokazać.
Zrobię zdjęcie zdjęciu. Tak, a to będę w domu, to u rodziców, to tam naprawdę mogę zrobić fotkę.
Tak. A może macie takie swoje ukochane rzeczy gdzieś kiedyś utracone na jakiejś wycieczce albo przy jakiejś przeprowadzce, których nieobecność przy Was nadal Wam łamie serce, kto wie.
Tak, także w razie czego Możecie się z nami podzielić.
Chętnie poczytamy. Tak, i my, i Kalasanty, tak, tak, koleżki.
Tak, tutaj mamy dziś też kumpli naszych, także pozdrawiamy i zachęcamy.
I polecamy. Życzeń świątecznych chyba jeszcze nie składamy, bo jeszcze zdążymy się...
Zdążymy chyba jeszcze wypowiedzieć te życzenia świąteczne, chociaż i tak życzymy wszystkiego najlepszego w ogóle w tym takim czasie przedświątecznym Wam.
Tak, parę słów.
I jeśli szukacie prezentów, to my tutaj podsyłamy jeden.
To koniecznie. Poradnik prezentowy.
Tak. Jak najbardziej.
I pamiętajcie sprawdzić, czy dostaliście zakładkę.
Tak, czy, czy macie taką zakładkę, bo w ogóle reklamacja powinna być bez takiej świetnej zakładki, no naprawdę.
Dobrze, to nie będziemy się już chyba rozgadywać, tylko się grzecznie pożegnamy.
Tak.
Bardzo dziękujemy, że byliście Państwo z nami. Mamy nadzieję, że weźmiecie udział w dyskusji o zagubionych rzeczach. Serdecznie pozdrawiamy i do następnego razu.
Cześć!
Pa, pa!
Głośniej muszą być, no niestety oni są dzisiaj trochę gwoździem.
Do trumny?
<laughs> Do trumny.
Włączone jest? Nagrywa?
Nie chyba. Ej, naprawdę myślałam, że ty masz prosiaka.
No nie mam prosiaka, w mojej nie było. Muszę Tomkowi powiedzieć, co o tym myślę. I nie było ani w mojej, w tej tu, ani w mojej yy, domowej.